Witam, kolejna prezentacja Ford S-Max. Zanim pojawią się pytania, odpowiem. Ford S-Max w wersji jednoosobowej. Oczywiście to tak nie jest wersja pięcioosobowa, aczkolwiek ten samochód od 17 roku, kiedy był wyprodukowany po raz pierwszy, zarejestrowany był przez poprzedniego użytkownika, używany do dojazdów do pracy kilkadziesiąt kilometrów dziennie. No nie będę tłumaczył, jak wyglądają samochody, które są używane przez rodziny z dziećmi, z psami i tak dalej. Jeżeli ktoś szuka pedantycznego egzemplarza, no to pojedźcie, pooglądajcie sobie 10-15 egzemplarzy, przyjedźcie do mnie i zobaczcie, w jakim stanie może być samochód z zewnątrz i w środku, jak również pod kątem wizualnym. Z takich jeszcze najważniejszych kwestii 214 tysięcy przebiegu, napęd na 4 koła, bardzo rzadko to się zdarza w S-Maxach. Pełna historia serwisowa. Jeżeli kogoś takie auto interesuje, to zapraszam do oglądania tej prezentacji. Auto z przodu wyposażone w Dynamic LEDy, wyposażone również czujniki parkowania przód-tył, ma też kamerę cofania. Tutaj mamy informację, że mamy do czynienia z wersją z napędem na 4 koła. Opony Nexen w idealnym stanie z 22 roku, tarcze klocki w idealnym stanie. Karoseria bez najmniejszych śladów użytkowania, mimo że mamy tutaj do czynienia z samochodem ośmioletnim. Do tego pojazdu nie będę już może prezentował, tak tylko przez szybę pokażę. Koła zimowe również w bardzo dobrym stanie na alufeldze, ładny wzór w rozmiarze 17 cali. Także niesamowicie zadbany egzemplarz. Przejdźmy może pod maskę. Silnik mamy suchy jak pieprz, wbrew opinii, tak jak niektórzy twierdzą, że przy przebiegu 150 czy 250 tysięcy zawsze musi się pocić pompa wysokiego ciśnienia. No w tym egzemplarzu tego nie ma. Wymieniony był olej w październiku ubiegłego roku przy przebiegu 201 tysięcy kilometrów. Auto jeździ na oleju 0W30, a rozrząd był wymieniony w 2023 roku przy przebiegu 154 tysiące kilometrów. Przejdźmy do wnętrza pojazdu. W środku auto mamy totalnie nowe. Jest utrzymane w idealnym stanie. Tylna kanapa jest nieużywana w ogóle.
I fotel pasażera również jest nieużywany w ogóle. Z ciekawszych rzeczy mamy podgrzewaną przednią szybę, mamy Sync 3, mamy podgrzewane fotele. Kamera, te rzeczy to już mówiłem. Do auta jest pełna książka serwisowa. Już najważniejsze kwestie pokazałem, ale jakby ktoś sobie coś chciał sprawdzić, pokażę ostatnie badanie TIF. Na górze macie numer VIN. Badanie wykonane 5 czerwca 2024 roku o 8:28 przy przebiegu 195 tysięcy kilometrów i jest ważne do czerwca 2026 roku. Także mimo że ten samochód wizualnie w środku wygląda, no ja bym powiedział, na stówkę, ma 214 tysięcy kilometrów. Na koniec jeszcze przemierzę pojazd miernikiem lakieru. Zaczynamy pomiar od błotnika prawego przedniego, który jak widać jest w lakierze oryginalnym. Drzwi tak samo. Błotnik tylny prawy jest w oryginale. Klapa tutaj na dole jest wykonana z plastiku. Metalową część mamy tylko na górze, jest ona w lakierze oryginalnym. Po przeciwnej stronie, czyli lewej, tak samo ćwiartka jest w lakierze oryginalnym. Drzwi są tak samo w lakierze oryginalnym. Te drzwi mamy powtórnie przelakierowane. Jeszcze pokażę wnękę. Słupek, próg. Trochę się muszę pogimnastykować, żeby tutaj równo przykładać miernik. Tu mi się miernik znowu zjechał. Także wnęka w oryginale. Kosmetyczne lakierowanie drzwi. Błotnik jest w oryginale.
Maska ma drugi lakier. Także dwa elementy kosmetycznie lakierowane. Samochód w idealnym stanie technicznym i wizualnym. Jeżeli kogoś interesuje, to zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam.